Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym materiale z cyklu Moskit dwa K, haha, a dokładnie dwa K na streamie, czyli rozdzielczość, a zaraz Wam pokażę, jaka rozdzielczość, a pochwalę się, że z tym mogę streamować w takiej oto rozdzielczości magicznej i w takiej rozdzielczości także przechwytywać obraz i go Wam demonstrować, czy to na streamie, czy to na tubie. Co jest powodem dzisiejszego filmiku? No cóż, dzisiaj, to znaczy dwudziestego siódmego marca wyszedł, wyszła nowa aktualizacja, czy jest to, będzie to w sumie filmik z cyklu Space Engineers Update, w którym dzisiaj dodali, nie wiem czy fajnych, ale kilka rzeczy. Stwórzmy sobie nowy świat, nazwijmy go hmm, Moskit dwa K. Mm, dajmy sobie rozbitkowy, że tak to ujmę, scenariusz, tryb prywatny, survival. Zwiększmy może prędkość wszystkiego do dziesięciokrotnego wydobywania, a raczej przerabiania wielkości ekwipunku i, przera-, i, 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 no, przerabiania i tam przetwarzania. Nie damy sobie dużego świata, żeby tutaj komputer mi nie wybuchł. A, tryb auto healing wyłączymy. I może mamy właśnie, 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 autosave też wyłączmy. Mamy pierwszą nowość, czyli cargo ships. Czyli będą nam się spawniły, bo nam się pojawiały na świecie, w naszym tutaj wykreowanym przez nas świecie. Będą nam się pojawiły, nie wiem, postacie niezależne, statki sterowane przez, przez komputer. Będą mogły, będą, będą, będą to mogły być zarówno statki handlowe, nie wiem, militarne i jakieś tam jeszcze, nie pamiętam już teraz jakie. No i ogólnie wygląda to naprawdę, ale to naprawdę ciekawie. Zwiększę troszeczkę ilość obiektów, które mogą być w jednym danym momencie widoczne. No i lecimy. Mam nadzieję, że nic tam na streamie nie laguje i mam teraz nadzieję, że nic mi się nie wywali w O B S-ie, ponieważ O B S i Space Engineers niespecjalnie lubią ze sobą współpracować. Jakby ktoś pytał, ja też jestem troszeczkę teraz podziębiony, podchorowany, więc mogę, nie wiem, nosem pociągać, brzmieć dziwnie. No nie jest ze mną zbyt jakoś mega dobrze, ale nie ma też tragedii. Okej. Nie zaznaczyłem tego. Boże, jedyny, brawo Moskit. Brawo. Po prostu brawo. Więc jeszcze raz. Brawo Moskitek, brawo, brawo. Auto healing, auto save. Jeszcze raz Moskit dwa K. Pyk, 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 pyk i wszystko jest. Lone Survivor. Leci.
Przepraszam, moje niedopatrzenie, takie dość małe, ale znaczące. Teraz w aktualnym update'cie też dodali, co oni tam dodali? Ktoś mi przypomni, co oni dodali jeszcze? Aha, postać nasza. Jak się podoba w ogóle rozdzielczość dwa K? Postać, no, coś się zwiesiło. Mining Carriage. O, ciekawe. Mamy, hmm, ciekawe. Postać nasza, prędkość naszej postaci została zwiększona. Teraz możemy lecieć z maksymalną prędkością sto piętnaście metrów na sekundę, z tego co mi się wydaje, albo coś koło tego, zaraz sprawdzimy. Nie, sto jedenaście i pół metra na sekundę, czyli więcej aniżeli mogą wyciągnąć statki. Statki są w stanie wyciągnąć tylko i wyłącznie chyba sto cztery z małym hakiem metry na sekundę, tymczasem my właśnie jesteśmy w stanie wyciągnąć e, więcej niż statki. Dobra, dolećmy do platformy. Co jeszcze oni tutaj... Ej, zaraz, czemu? Zaraz. Nie wyłączyłem amortyzatorów. Dobra, teraz powinno być dobrze, więc sobie spokojnie lecimy. E, dodatkowo ktoś mi przypomni, co tam jeszcze zmienili, bo tam kilka rzeczy zmienili. Ja nie mam takiej tak dobrej, na tyle dobrej pamięci, żeby spamiętać te wszystkie zmiany przez nich wprowadzone. Hmm. Sprawdźmy tą barkę. Co tam leci. Podlećmy do niej w międzyczasie. I możemy nacieszyć widoki, <laughs> oczy widokami kosmosu. siedem i pół kilometra przed nami, zaraz tam dolecimy. W sumie dziesięć kilometrów. Tam ogólnie było napisane w not-, notatkach, notkach, e, notkach deweloperskich o zmianach w changelogu, że e, dodano właśnie te statki poruszające się między sektorami. I teraz pytanie, o co chodzi z tymi sektorami? Czyżby jednak to nie był, nie miał, nie byłby świat mniej więcej generowany e, proceduralnie, losowo, tylko byłyby na przykład sektory między sobą? To miałoby też jakiś sens w sumie. Coś mniej więcej jak w serii X sektory. To nawet miałoby sens, mi się wydaje. Leć na słońce, nie ma sensu lecieć na słońce. Okej, powoli dolatujemy do, mm, do przylatującego niedaleko nas statku. Uzbroimy się w złomiarkę. Okej. I podlećmy. Dzień dobry. Co, pa- co państwo tutaj przewożą? Przyznać się proszę. Co państwo tu przewożą? Proszę się przyznać. Coś może nielegalnego. Dobra, podlatujemy do statku. Powolutku, pomalutku, bez pośpiechu.
W końcu nigdzie nam się w tym momencie nie spieszy, chociaż dobrze byłoby podreperować trochę zapas energii, ale na razie mamy osiemdziesiąt sześć procent. A, wiem co jeszcze zmienili. Zwiększyli prędkość e, przerabiania srebra i ponoć te statki mogą zawierać pułapki. Nie wiem na ile jest to prawda, ale ponoć tak jest. Dobra, rozwalmy rusztowanie. Ok, rusztowanie rozwalone. Sprawdźmy, co jest w środku. O, chodź tu. W środku mamy całą masę, e, całą masę tego, jak to się nazywa? Krzemu, magnezu, kobaltu, uranu, srebra, kobaltu. W reaktorach trochę jest rzeczy i w małym pojemniku jest też trochę rzeczy. Fajnie byłoby na przykład podlecieć tutaj stateczkiem i to po prostu wszystko zarekwirować. W ogóle teraz pytanie, czy możemy na przykład... Aha, w sumie z jaką w ogóle to prędkością leci? dwudziestu czterech metrów na sekundę mniej więcej. dwudziestu pięciu metrów na sekundę. Wbij tam i poleć do baza. To jest bardzo dobry pomysł. Teraz pytanie, gdzie tu jest wejście? Czy w ogóle jest gdzieś wejść, wejście? Jest tu coś. Zaraz, tylko ja jestem do góry nogami. O. Jest nawet jakaś wieżyczka obronna, ale aktualnie bronie na dużych statkach nie działają, więc wieżyczka nam nie jest w stanie nic złego zrobić. Ale w momencie, gdy będą działały wieżyczki, będą w ogóle, będzie w ogóle działała broń i będzie zaawansowana sztuczna inteligencja. A, zaraz, bo tu nie ma grawitacji. E, gdyby jest zaawansowana sztuczna inteligencja, to będą niezłe wypasy, przypowiem wam. To naprawdę niezłe wypasy. Dobra, otwórz się, sezamie. I wchodzimy. Chyba ten nie był uzbrojony. Nie mogę... O! Ej, posiadamy statek. Uhu! Haha! Nice. Właśnie ukradliśmy statek, tak jakby. W sumie jest to nie najgorsza zdobycz, powiem szczerze. Tak na przyszłość. Zdecydowanie. W ogóle fajnie wyglądają te statki. Miło, miło strasznie dla oka. Przyznam szczerze, że początkowo, gdy oglądałem e, gdy oglądałem filmik z tego najnowszego patcha na kanale autorów na YouTube, no to myślałem, że to jest w sensie, że możemy sami zaprogramować tego typu konwoje, czy wyprawy handlowe zautomatyzowane z naszym urobkiem, ale tu po prostu chodzi, że nie tyle, że my programujemy, to po prostu od, od czasu do czasu pojawiają się postacie, nie wiem, statki niezależne, N P C-ty można w pewnym sensie um, powiedzieć. Ewentualnie gdyby na przykład, nie wiem, gdyby ten statek był uszkodzony, zawsze byśmy mogli go scholować też, nie? Zawsze jest też taka opcja, tylko tak, w tym statku nie ma, w tym statku nie ma, trzeba pamiętać, z tego co mi się wydaje, nie ma na przykład, nie ma? Chyba nie ma na przykład rafinerii i na przykład przerabiarki.
Nie da się zrobić wielkiego statku z podwoziem i to przejmować. No właśnie o tym mówiłem, że właśnie można. Jak się chce, to można. Jak się chce, to wszystko można. Chwila, podlećmy jeszcze bliżej, żeby nas już tutaj grawitacja obejmowała. Co to jeszcze grawitacja nie obejmuje? A to ciężki statek jest skubany. Bardzo ciężki. W sumie jest, to jest, on może nie jest duży, ale jest stosunkowo duży. Jest taki, no całkiem, całkiem. W sumie możemy go nawet tutaj zaczepić. Bez kitu, zaczepienie jego tutaj w tym miejscu byłoby całkiem dobrym pomysłem. No. Niżej. A, nie. Ups, ups. Nie taki był plan. A, chodź tu. Chodź tu, Ciamajdo. Nie rozwalaj nic, tylko się zaczepiaj. Jest, udało się. Nie mogę wyłączyć jetpacka. I mamy dostęp do grawitacji, chociaż w sumie jest to dość długi statek, więc... Ups, uszkodziłem się. Jest to dość długi statek, więc grawitacja musi dość daleko sięgać. W tym momencie podejrzewam, że nie jest tak ustawiona, żeby daleko sięgała. Sprawdźmy. Gravity jest w sumie na maksa. U, jest na maksa stąd. No to oznacza, że... To oznacza, że tu jest jakiś test... To jest sto pięćdziesiąt metrów? Chyba że liczyć... A to nadal nie jest sto pięćdziesiąt metrów i tu już grawitacji nie ma. Oszukują nas. Oszukują nas. Mówię wam, oszukują nas. Kurde, skubańce jedne, no. No trudno, bywa i tak, mówi się. Trudno. Kurczę, co oni tam jeszcze dodali? Nie pamiętam. Szczerze nie pamiętam. Mam słabą, mam pamięć dobrą, ale krótką. Czyli tak, podsumowując, co dodali w ostatnim update'cie? Dodali właśnie takie pojazdy poruszające się po naszym świecie. Nie wiem, czy one, czy potrzebujemy w nowym świecie się pojawić, czy one pojawiają się losowo, czy gdy stworzymy świat, czy kiedy. Dodatkowo szybciej przerabia się żelazo. Co jeszcze mówiłem? Nie, nie pamiętam. <laughs> Przepraszam, przepraszam. Jeszcze nie jestem w formie, żeby tego typu rzeczach gadać. Ech, no, ale to są w sumie najważniejsze zmiany. Dwie, można powiedzieć, najważniejsze zmiany. Aha, dodatkowo, jeszcze ostatnia zmiana, jaką wprowadzili, to jest z poprzedniego update'u, ale dodali w poprzednim update'cie, dodali, no chodź tu, dodali panele słoneczne, które generują prąd właśnie z, od słońca. I teraz je troszeczkę zmodyfikowali, że najpierw prąd jest pobierany, energia jest pobierana z paneli słonecznych, dopiero później energia jest pobierana z reaktorów. Czyli najpierw wykorzystujemy prąd, który generują panele słoneczne, a po nich dopiero moc z reaktora, żeby niepotrzebnie tracić uranu. No, no i to są chyba te trzy, można powiedzieć, że najważniejsze rzeczy, które zostały zmienione w tym update'cie. Jeżeli jesteście zaciekawieni, co jeszcze zmieniono w tym update'cie Space Engineers i co zmieniono na przykład w poprzednich update'ach, no to wystarczy, że Wejdziecie na, oficjalne, na oficjalną stronę space engineers kropka com, tam wejdziecie w nowiny albo po prostu wejdziecie na forum, w dział changelogi i tam wszystko będzie napisane. No i ostatnia, niestety już w tym momencie przykra nowość. E, zwiększo-, została zwiększona cena Space Engineers z piętnastu do dwudziestu dolarów. Więc jeżeli do tej pory nie kupiliście inżynierów, no to jesteście gapy. No i musicie niestety więcej zapłacić. No, no. A jeżeli poszukujecie, y, space'ów w polskiej walucie, w-, po polsku, <laughs> znaczy po polsku to bez różnicy, ale w polskiej walucie to macie link, czy to na górze Jahajzu, czy na, na dole, e, w opisie, macie link do, e, strony G dwa, gdzie bez problemu możecie zainwestować, zakupić inżynierów. Ja byłem Moskit, do następnego zobaczenia. Pa, pa!